Dużo osób pytało mnie o odcinek z Pokemonów. Teraz po kilkutygodniowej przerwie wracam do nich. Dziś wracam z takim ogólniejszym filmem, gdyż przedstawiam dzisiaj nieznanych faktów o Pokemonach. Wspomniałem już o tym w odcinku o legendarnych ptakach. W nazwie Articuno, Zapdosa i Moltresa pojawiają się kolejno liczby w języku hiszpańskim 1, 2, 3. Pokémon Deino i jego ewolucje obejmują za to język niemiecki, lecz tak jak to było u ptaków, tam ich ostatnie sylaby były liczbami. Lecz w tym przypadku liczby 1, 2, 3 występują w środku ich nazw. Deino, Zweilous oraz Hydreigon. Jak wiemy, Mana pojawiła się dopiero w generacji piątej, lecz wzmianki o niej pojawiły się już w pierwszej generacji gry w Pokémon Red i Blue. Przed wejściem do Rock Tunelu możemy porozmawiać z dziewczyną, która marzy o grubym różowym Pokemonie z kwiatowym wzorem. Wyraźnie już wtedy twórcy Pokémon mieli w planach stworzenie Many. Jak wiemy, w anime Miau i Pikachu są całkowicie po przeciwnych stronach. Ten zabieg jest w pewnym stopniu zamierzony. Zjawisko to w pewnym stopniu oparte jest na zwierzętach. Otóż na podstawie myszy i kota, bo jak wiemy z kreskówek zawsze to mysz i kot byli dla siebie wrogami. W Pokédexie możemy zauważyć również m.in. pewne przeciwieństwo. Otóż Pikachu posiada numer 25, za to Miau przeciwny do niego, gdyż 52. Hitmonchan oraz Hitmonlee nie zostali stworzeni przez przypadek. Otóż zarówno jeden, jak i drugi byli wzorowani na prawdziwych gwiazdach Hollywood. Bokser Hitmonchan był wzorowany na wszystkim znanym Jackie Chanie, zaś Hitmonlee na Bruce Lee. Początkowo zamiast Moltresa to Arcanine miał być trzecim legendarnym Pokemonem w regionie Kanto. Tuż przed wydaniem gry Moltres zastąpił Arcanine'a i uznano go za zwykłego Pokemona. Twórcy musieli zastosować ten zabieg, gdyż w następnej generacji pojawił się Entei, który jest do niego trochę podobny i posiada ten sam typ. Wracając jeszcze do przeciwieństw, istnieje jeszcze jeden duet Pokémon, który uznawany jest za dokładne przeciwieństwa. Mowa tu o Gengarze, który jest cieniem Pokémona Clefable. Te dwa Pokémony są bardzo do siebie podobne, a ich podstawowe typy to duch i normalny. Te dwa Pokémony nie są w stanie się nawzajem dotknąć, co jest podobne do człowieka i jego cienia. Mr. Mime, tłumacząc jego pierwszy członek, oznacza pan. Występują również te Pokémony, których płeć jest żeńska, a ich nazwa nie zmienia się. Czyli w każdym przypadku Mr. Mime będzie po prostu panem Mine'em. Pewnie większość z was pamięta tą dziewczynkę z openingu z pierwszej generacji Pokémon i zastanawia się, kim ona tak właściwie jest. Tak naprawdę jest to fragment wycięty z japońskiego openingu Pokémonów, który w angielski został przerobiony. W oryginale zostało tam powiedziane, że Pokémony są wszędzie, nawet pod spódnicą. Niestety ten fragment nie został przełożony zarówno na angielski, tym bardziej na polski.
Jest wiele Pokemonów, które praktycznie każdy zna, na przykład taki Pikachu. Lecz pierwszym Pokemonem zaprojektowanym był Rhydon. Wyjaśnia to również pojawienie się w każdym gemie posągu Rhydona, któremu w pewien sposób oddaje się hołd za jego istnienie w marce Pokémon. Azurill jest jedynym Pokemonem, który może zmienić swoją płeć podczas ewolucji. Gdy przekształca się w Marilla, posiada on 25% szans na zmianę płci. Fani zastanawiali się, dlaczego płazy mogą zmienić swoją płeć. Dobrym wytłumaczeniem tego jest to, że zarodek nie jest w stanie w pełni uformować swojej płci. A wszystkim wielkie dzięki za uwagę. Nie zapomnijcie również ocenić filmu oraz zasubskrybować kanału. Ja się z wami żegnam, to cześć i na razie.